Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Na!
Zaraz, zaraz, swoje chwila, moment, co jest? Chwileczkę. Co się tutaj dzieje? Co ty robisz, niedźwiedziak?
Przygotowuję się.
Do czego? Co? Do tańca z gwiazdami? Co to było? <laughs> Co do czego? W zasadzie to, o, czarna mamba jest. Tylko po wzroście bardziej jelonek Bambi. <laughs> I o matko, ale Ibisz zbrzydł. O matko. Ale ten taniec niszczy ludzi, no. O matko.
Niedźwiedziak się przygotowuje do balu maturalnego.
No coś takiego, no niedźwiedziak, gratuluję. Ja nie wiedziałem, że ty w tym roku kończysz liceum. Brawo.
W przyszłym.
W przyszłym! O matko!
Nie, w przyszłym zaczynam.
A, to jeszcze się zdążysz nauczyć tańczyć. Robotę mamy.
O!
Już, do mnie. Słuchajcie.
Tak jest.
W kościele kapucynów, na Bonifratów, za Joanitów, koło Dominikańskiego, ktoś kradnie utarg z tacy.
Tak, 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 tak.
Musimy rozwiązać zagadkę, kto kradnie.
To ja chyba wiem, kto kradnie te pieniądze.
Kto?
Prawdopodobnie złodziej.
Świetnie. Brawo, Niedźwiedziak, świetnie, brawo. Niedźwiedziak rozwiązał już sprawę, a my tymczasem z Nowak przystąpimy do najgorszej części naszej roboty.
Czyli?
No co jest najgorszego w naszej pracy? No co?
Wypłata.
Nie, no czy to też, oczywiście to też. Śledztwo. Musimy dowiedzieć się, kto kradnie pieniądze tych biednych ludzi łożących na kościół.
Według mnie wszystkie tropy prowadzą do Torunia.
To by było zbyt proste. Zresztą tam się nie zajmują drobnymi. Musimy znaleźć złodzieja i złapać go na gorącym uczynku.
Szef ma jakiś plan?
Oczywiście, że mam. Oto on.
Ale to jest czysta kartka.
Tak, i właśnie teraz trzeba ją zapisać. <laughs>
No ja myślałem, że ona już jest zapisana, tylko tym, no, atramentem syntetycznym.
Atrament syntetyczny.
Jezu, Niedźwiedziak, to ty jesteś sympatyczny.
Dziękuję.
Nie, nie, stop, stop. Niedźwiedziak, od tej pory nie mówimy dziękuję, tylko Bóg zapłać.
Dlaczego?
Żeby zacząć mówić i myśleć tak jak złodziej.
No a, a, a jak złodziej jest niewierzący?
Musi być wierzący.
Dlaczego to takie oczywiste?
No to oczywiste, bo chodzi do kościoła, no. Tak samo jak oczywiste, że jak ktoś chodzi na siłownię, to po to, żeby ćwiczyć.
No właśnie. Tak jest.
No a jak ktoś idzie do Sejmu, to oczywistym jest, że idzie po to, żeby zrobić coś dobrego dla Polski. Czy nie?
No dobra, a propos złodziei. Musimy na tego złodzieja przygotować jakąś pułapkę. Potrzebny nam jest podstęp.
No to u mojej babci jest taki stary, nieużywany podstęp.
Co?
A nie, ustęp, pomyliła mi się.
O, właśnie.
Nie wiem, czy szef myśli o tym samym, co ja.
I się nie dowiesz, dopóki nie powiesz. Zatem
Ale powinniśmy zainstalować w kościele szpiegowskie kamery.
dokładnie właśnie o tym myślałem, Nowak.
Tylko my nie mamy takich kamer.
Też o tym pomyślałem?
Więc ktoś z nas powinien się udać na dyskretną obserwację.
Nowak, jakbyś czytała w moich myślach. Normalnie byś za to pochwały dostała, no ale ja pierwszy to wymyśliłem, także no, niestety.
E, szefie, a kto ma się zająć tą obserwacją?
Właśnie, kto powinien się zająć tą obserwacją? Jak myślisz, Nowak, co myślę? Że kto?
No, ktoś, kto nie będzie zwracać na siebie uwagi.
Dokładnie tak sobie to pomyślałem, tak. Czyli kogo tam powinienem posłać, Nowak?
No, mnie.
Mnie? Dlaczego mnie? A nie, ciebie, oczywiście, nie, ciebie. Ciebie oczywiście, ale dlaczego ciebie?
No.
Znaczy, nie, nie tłumacz mi, no, Niedźwiedziakowi wytłumacz, ja wiem.
Bo jestem niewysoka i łatwo wtapiam się w tłum.
Dokładnie, ja bym lepiej tego nie wytłumaczył. Jesteś mała i wszyscy mają cię w dupie. Tak, dokładnie. Weź to zapisz teraz.
E, szefie,
No.
Yy, to, że wszyscy mają mnie w dupie, też mam zapisać?
Coś mówiłaś, Nowak? A, zresztą mam to w dupie. No.
to bardzo dobry pomysł, Tom Nowak.
Tak?
No, bo tam nikt się nie zorientuje, bo wszyscy będą myśleli, że to dziecko.
A to nie, to znaczy, że to zły pomysł jest.
Dlaczego?
No wiesz, samotne dziecko w kościele to jakby posłać owce między wilki. Nie, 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 nie. Musimy ją ubezpieczać.
Ale jak?
Dyskretnie. Wiem, mam! Przebierzemy się za duchownych z innej parafii.
Będziemy księdzami?
Nie mówi się niedźwiedziak księdzami, tylko księżami, rozumiesz? Zresztą co w tym złego? No to jest też jakby troszkę mundurówka.
Ta?
Tak, tylko że pieniądze tam są lepsze, no. W każdym razie wiem, lepiej. Będziemy mnichami. Mnichów nikt nie podejrzewa. Poza tym mają kaptury i lepiej można obserwować. Ja wcielę się w rolę brata
Pita.
zakonnego. Brata zakonnego, a ty, kuźwa niedźwiedziak, na ciebie to każdy habit będzie za mały. Wiesz co, ty będziesz organistą. Tak.
Szefie, ale ja nie mogę tego robić przy ludziach.
Czego?
A co niby robi onanista w kościele?
Ty niedźwiedziak, ty masz być organistą.
No. No.
Organistą, no ci kapucyni mnie zmylili. Jak organistą to okej, no moja mama zawsze chciała, żebym był lekarzem.
Przepraszam bardzo, od kiedy organista jest lekarzem?
No to kto przetrzepia organy?
Na pewno nie organista.
A kto?
Kto? Kto? Organolog po prostu. Po prostu.
Transplantolog.
Przecież wiem, Nowak, nie poprawię mnie, zresztą sprawdzałem cię, zresztą mam to w dupie. Dobra, czyli tak. Ja wchodzę jako brat Albert, ty wchodzisz jako organista Mieczysław, a Nowak wejdzie jako siostra.
Siostra szefa.
Co?
No to oczywiste, skoro Nowak ma być siostrą, a szef ma być bratem, czyli siostra brata.
Nie, nie, nie będzie moją siostrą.
No to czyją ma być siostrą? Moją?
Nie, nie będzie niczyją siostrą, będzie po prostu siostrą.
No ale jak ma być siostrą, jak nie ma rodzeństwa?
Kuźwa, będzie siostrą zakonną, niedźwiedziak! Żebyś zapamiętał. Ja brat, ty organista, a Nowak będzie zakonnicą.
A i wjedziemy tam konno.
Dlaczego konno?
No sam szef powiedział, że Nowak wejdzie za konnicą.
Kuźwa. Nie, wiesz co, mam dla ciebie bardzo odpowiedzialne szpiegowskie zadanie. Niedźwiedziak, będziesz organistą niemową.
Ale szefie, dlaczego?
Od teraz, od teraz trenuj, trenuj takiego Jamesa Bonda z kołkiem w ryju, dobrze?
Dobra, szefie.
No.
Czy my mamy jakiś plan tego kościoła?
Nie musimy mieć, mamy coś lepszego. Mamy gosposie proboszcza. Możesz chodzić!
No siema, depsy! Woo! A wy co tacy zdziwieni, co? Nigdy nie widzieliście takiej abstrakcyjnej kobiety, co? Wera jestem.
Katarzyna Nowak.
A ty, gościu? Co on, kurde, niemowa jest? Ty, ty jesteś policjantem w ogóle? O, kalambury! Lubię! Dawaj, y, y, tniesz, y, wycinasz, y, wyciągasz, y, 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 przeszczepiasz organy! Y, jesteś organistą!
Szefie, ona ma nam pomóc złapać złodzieja?
O, w zamian za wycofanie zarzutu o znieważenie funkcjonariusza na służbie.
A co ona zrobiła?
A podczas marszu w zeszłym tygodniu wysmarowała całą twarz kaczym gównem.
No, obrzydliwe, ale gdzie tu obraza funkcjonariusza?
To była moja twarz.
Dobra, depsy, gadajcie. Y, co w zamian, jak znajdę te zaginięte pieniądze?
<laughs> To byłby po prostu cud.
Gościu, jestem specjalistką od cudów.
Tak.
No pewnie, ja kiedyś zamieniłam masło w mleko. Ręcznie.
No naprawdę, cud, brawo, cud. Po prostu cud. Zaraz będziesz świętą i będziesz miała nad głową tą, a górolę, no. Także tego.
Wody!
I jak e, znajdziesz tego złodzieja i odzyskasz pieniądze, to kuźwa, połowa jest twoja. No?
Nie ma problemu. Mam cię, złodzieju! Nie, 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 zostaw mnie, nie dotykaj mnie. Oddawaj pieniądze, tu policja. Nie, nie, dobrze, dobrze, już oddaję, oddaję. I zdarzył się cud! A?
Dobra! Dobra, dobra, e, połowa moja, tak? Okej. No, tak jeszcze będziecie potrzebować jakichś cudów, no nie, na cito, to dzwońcie! Uh! Uh!
Szefie, i, i co teraz?
Niedźwiedziak, odezwałeś się!
Kolejny cud! Nie dziękujcie!